Sesję Rady Powiatu Trzebnickiego. Witam ponownie Państwa radnych i wszystkich gości. Ponieważ przerwa była krótka, ale w międzyczasie Biuro Rady poinformowało nieobecnych o tym, że ta sesja się odbywa. Jako porządek obrad proponuję przyjęcie uchwały o mojej rezygnacji w związku z tym, że zostałam przewodniczącą Rady Powiatu Trzebnickiego oraz uchwał dotyczących budżetu i wieloletniego planu finansowego. Ponieważ Państwo dostaliście wcześniej wniosek skierowany do nas przez Zarząd Powiatu Trzebnickiego i tam były wszystkie uchwały, które proponują. Proszę teraz, żeby ktoś z zarządu powiedział nam, jakie uchwały będziemy procedować.
Zgodnie z tym, co poinformowaliśmy Państwa na kończąc poprzednią sesję, proponujemy w dniu dzisiejszym przegłosować, czy omówić i przegłosować uchwałę w sprawie zmian w budżecie i zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Dziękuję.
Czyli w porządku obrad byłyby trzy uchwały. Uchwała o przyjęciu mojej rezygnacji, uchwała dotycząca wieloletniego planu finansowego i uchwała budżetowa. Czy wnioskodawca, którym jest zarząd, wyraża zgodę, bo jakby wprowadzacie dodatkową uchwałę o mojej rezygnacji. Czy wyrażacie zgodę na taki porządek obrad?
Ja jestem za.
Pan Paweł? Dziękuję bardzo. I teraz głosujemy, ponieważ nie mamy tego na tabletach, więc głosujemy ręcznie. Kto jest za przyjęciem zaproponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę, dziękuję. 19 osób za. Przechodzimy do pierwszej uchwały. Uchwała w sprawie przyjęcia rezygnacji z funkcji wiceprzewodniczącej Rady Powiatu Trzebnickiego Joanny Wiraszki w związku z objęciem funkcji przewodniczącej. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 19 głosów za. Uchwała została przyjęta. Następna uchwała w sprawie budżetu. Proszę o przedstawienie panią skarbnik.
Witam serdecznie Państwa. Przedstawię Państwu propozycje, jakie są zawarte w uchwale budżetowej na 2022 rok. A więc proszę Państwa, przekazałam Państwu wszystkie dokumenty odpowiednie. A więc w załączniku numer 1 zmiany w planach dochodów powiatu trzebnickiego. A więc w dziale leśnictwo mamy tam zwiększenie o 3099 zgodnie z pismem z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w związku z waloryzacją stawek ekwiwalentu za odpłatność, za opłaty tam leśnictwa. Mamy to zwiększenie o 3099. Proszę Państwa, następne zmiany mamy w transport i łączność. Tutaj mamy na minusie 7 963 653. Wyszczególnione mamy tam, na tą kwotę składa się 10 067 938 jest spowodowana zmianą harmonogramu realizacji zadania przebudowa drogi powiatowej 1453D na odcinku Ludwierzowice-Rzędziszowice. Następnie mamy zmiany, może takie większe będę tutaj przytaczała. W bądź razie też mamy tutaj dofinansowanie 200 tysięcy złotych na przebudowę drogi powiatowej 1326D Łapczyce, etap drugi. Są to pieniądze z środki z Nadleśnictwa Żmigród. Następna kwota jest to 100 tysięcy złotych, przebudowa drogi powiatowej 1364D, odcinek Wilczyn-Golędzinów. Środki pochodzą z Nadleśnictwa Oborniki Śląskie. Otrzymaliśmy też 75 tysięcy złotych z przeznaczeniem na zadanie remont drogi powiatowej 1360D Pęgów, ulica Kasztanowa. Jest to darowizna. Następnie mamy też zwiększenie 151 950 zł z przeznaczeniem na zadanie zakup i montaż radarowych wyświetlaczy prędkości przy drogach powiatowych, wojewódzkich i krajowych w partnerstwie 50 na 50 z gminami powiatu. Mamy tu wyszczególnione gminy, a więc Oborniki Śląskie, Trzebnica, Wisznia, Zawonia, Żmigród i Prusice. Proszę Państwa, następna zmiana jest Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Mamy tutaj umowa dotacji w związku z przyznanym wsparciem z Funduszu Wsparcia 33 488 na pokrycie kosztów utrzymania i funkcjonowania jednostki organizacyjnej PSP na zakup niezbędnych towarów i usług. Następnie w dziale różne rozliczenia mamy tutaj zwiększenie o 189 900. Pismo, wniosek ministra finansów o zwiększenie subwencji ogólnej na 2022 rok. I następnie mamy w dziale 801, czyli oświata i wychowanie. Mamy tutaj zwiększenie o 42 tysiące w związku z wprowadzeniem dochodów na, jest to umowa dotacji, aktywna tablica. Następnie zwiększenie dochodów z tytułu odpłatności za pobyt 110 tysięcy. Zwiększenie dochodów z przeznaczeniem na wydatki bieżące DPS-u. Mamy też tutaj zmiany spowodowane dostosowaniem klasyfikacji w dochodach zgodnie z rozporządzeniem ministra finansów z dnia 15 lipca 2022 roku, zmieniające rozporządzenie w sprawie szczególnej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych. Załącznik numer 2. Zmiany w planie wydatków. Mamy tutaj właśnie wprowadzone na leśnictwo te 3099, o którym wspomniałam. Mamy na transport i łączność na minusie 5 115 199. Tutaj mamy na plusie mamy 263 150. Remont drogi Ruda Żmigrodzka oraz budowa chodnika w Korzeńsku. 350 tysięcy przebudowa drogi powiatowej Prusice-Ligotka. 800 485. Budowa chodnika w obrębie skrzyżowania drogi wojewódzkiej, droga powiatowa do miasta Machnice. 834 tysiące z przeznaczeniem na zadania przebudowa drogi powiatowej w Raszowicach poprzez budowę chodnika. Na minusie mamy 10 67 938. Na odcinku, jest to przebudowa drogi na odcinku Ludwierzowice-Rzędziszowice. Tutaj mamy finansowanie na 22 i 23 rok. Następnie mamy kwotę 238 też zmniejszenia wartości, polepszenie bezpieczeństwa poprzez budowę chodników przy drogach powiatowych w partnerstwie 50 na 50.
Mamy dołożone 610 tysięcy z przeznaczeniem na zadanie przebudowa drogi powiatowej relacji Strzeszów-Ozorowice-Szewce, odcinek drugi. Na plusie 614 401 z przeznaczeniem na zadanie przebudowa drogi powiatowej odcinek Wilczyn-Golędzinów. 395 200 na plusie z przeznaczeniem na remont drogi powiatowej Pęgów ulica Kasztanowa. 406 060 z przeznaczeniem na Ligota Strupińska etap drugi, droga dojazdowa do gruntów rolnych. 1 000 000 złotych z przeznaczeniem na zadanie przebudowa drogi pomiędzy powiatowej numer 1326 Łapczyce, etap drugi. Na plusie 153 900 z przeznaczeniem na zadanie zakup i montaż radarowych wyświetlaczy prędkości przy drogach powiatowych i wojewódzkich w partnerstwie 50 na 50 z gminami powiatu trzebnickiego. Następnie zmiany mamy w dziale administracja publiczna. Mamy tutaj na plusie 136 960. Tutaj jest właśnie przesunięcie 320 tysięcy z przeznaczeniem na adaptację oficyny przy ulicy Leśnej w Trzebnicy na potrzeby starostwa powiatowego. Następnie tutaj będziemy mieli teraz 750. Tutaj mamy właśnie w 750 045. Mamy tutaj dostosowanie klasyfikacji, o której wspomniałam, że rozporządzeniem ministra finansów musieliśmy dostosować się. A jest to 51 463. W dwóch przypadkach mamy tą kwotę. Tutaj mamy w 33 480, o czym wspomniałam, Fundusz Wsparcia Straży Pożarnej na pokrycie kosztów utrzymania funkcjonowania jednostki. Tak, to zaraz ten, tak. Proszę Państwa, tutaj mamy, musieliśmy, jeszcze chwilę.
Obsługa długu publicznego 757. Proszę Państwa, zostały przesunięte tutaj kwota 400 tysięcy złotych. Na te 400 tysięcy składa się 200 tysięcy z przeznaczeniem na wydatki bieżące jednostek oświatowych. Musieliśmy stamtąd przesunąć pieniądze. Następnie z tytułu poręczeń i gwarancji 125 tysięcy złotych z przeznaczeniem na 25 tysięcy na wydatki PCPR-u, 100 tysięcy z przeznaczeniem na wydatki bieżące jednostek oświatowych. Środki z rezerwy ogólnej zminusowane zostały o 131 364. 59 tysięcy z przeznaczeniem na zakup samochodu osobowego przystosowanego dla osób niepełnosprawnych dla domu dziecka. 7 963 z przeznaczeniem na zadania przebudowa drogi powiatowej Blizocin, droga dojazdowa do gruntów rolnych. 50 tysięcy złotych z przeznaczeniem na zadania z zakresu ochrony zabytków i opieki nad zabytkami oraz kwota 14 401 z przeznaczeniem na zadania przebudowa drogi powiatowej odcinek Wilczyn-Golędzinów. W dziale oświata i wychowanie wprowadzona kwota zwiększenia części oświatowej subwencji ogólnej. Jest to kwota 121 596 zł. Mamy tu wyszczególnione na jakie szkoły, w jakich kwotach. Tak samo drugi raz wprowadzenia kwota zwiększenia części oświatowej subwencji ogólnej 35 716. Też wyszczególnione są tu szkoły. W dziale też oświata i wychowanie mamy wprowadzone 42 tysiące złotych, o której też wspomniałam, na umowa dotacji, aktywna tablica. 42 tysiące dotacja, a 10 500 jest tam wkład własny. W dziale 801 dodano do planu wydatków jednostek oświatowych kwotę łącznie 646 270 zł. Przesunięte to zostało z planu wydatków Starostwa Powiatowego w Trzebnicy, kwota 254. W dziale 854 Edukacja i opieka wychowawcza. W dziale wprowadzono kwotę zwiększenia części oświatowej subwencji ogólnej. Jest to kwota 32 580 zł. Wyszczególnione mamy tam w pismach, które Państwo macie przed sobą, w jakich kwotach i na jakie jednostki. W dziale 854 dodano do planu wydatków jednostek oświatowych kwotę 337 730. Przesunięto ją z planu wydatków Starostwa Powiatowego w Trzebnicy. W dziale 921 mamy tutaj te 50 tysięcy złotych z przeznaczeniem na zadanie z zakresu opieki nad zabytkami. I myślę, że wydatki mielibyśmy omówione. Przejdziemy do załącznika numer 3. Plan przychodów i rozchodów budżetu powiatu na 22. Zwiększono przychody o kwotę 2 846 090 w paragrafie 950 z przeznaczeniem na Ligota Strupińska etap drugi, droga dojazdowa do gruntów, przebudowa drogi powiatowej Strzeszów-Ozorowice-Szewce, odcinek 2, przebudowa drogi powiatowej odcinek Wilczyn-Golędzinów, Łapczyce etap drugi, następnie zadanie remont i przebudowa drogi powiatowej Ruda-Żmigrodzka oraz budowa chodnika w Korzeńsku, przebudowa drogi powiatowej Prusice-Ligotka, budowa chodnika w obrębie skrzyżowania drogi wojewódzkiej i drogi powiatowej do miasta Machnice, przebudowa drogi powiatowej w mieście Raszowice poprzez budowę chodnika. Dobrze. Następnie polepszenie bezpieczeństwa poprzez budowę chodnika przy drogach powiatowych w partnerstwie 50/50 z gminami powiatu trzebnickiego. Załącznik numer 4. Tu mamy wyszczególnione zadania i zakupy inwestycyjne oraz inne wydatki majątkowe na 2022 rok. Wprowadzone mamy, czytać Państwu te wszystkie wprowadzone inwestycje?
Czy są jakieś pytania do tego, co przedstawiła pani skarbnik? Wszystko zostało wcześniej wysłane. Proszę, panie Sławku.
Ja chciałem się tylko dowiedzieć, bo są nowe zadania drogowe, jak dokumentacja do tych zadań wygląda.
Dokumentacja do zadań drogowych.
A ja bym prosił o pytania konkretne, bo to znaczy, jeżeli pan by sprecyzował, o które konkretnie zadania chodzi, to się odniosę, bo tak do których są wprowadzone. No jest dużo zmian, praktycznie mamy na czerwono tych. Mogę czegoś. Ale które? Proszę zadać konkretnie. Prosiłbym Panie Sławku, bo jak pan konkretne, które zadanie jest wprowadzone. Jeżeli chodzi o Machnicę, to od razu się odniosę, pan będzie przeglądał dalej. To jest dokumentacja, która była zrobiona, jeżeli dobrze pamiętam, rok albo 2 lata temu. Dokumentacja była złożona do wniosku do Polskiego Ładu i uzyskaliśmy dofinansowanie na przebudowę, na budowę chodnika w Machnicach. Na pewno w tej kadencji był robiony 2 lata temu. Tak, to jest zadanie, które jest projektowane, ono było wcześniej w budżecie. Jeżeli chodzi o to, czy została już dokumentacja, chyba jest złożona, bo coś kojarzę, że były w architekturze już było złożone i też był złożony to wniosek. Natomiast to jest też zadanie, które było projektowane w budżecie na 2022 rok. Czyli jest tegoroczne zadanie. To tutaj nie jestem przekonany, też dokumentacja była chyba robiona. Tutaj nie chcę być wprowadzać w błąd, ale chyba jest dokumentacja. Też dokumentacja z zeszłego roku. W trakcie projektowania jest zadanie w budżecie. Było wcześniej zadanie w budżecie. Mówię o projektowaniu oczywiście. Przedkowice. Jest. Chyba była dokumentacja. Chyba była. Ruda Żmigrodzka była na pewno, dokumentacja Korzeńska to jest dokumentacja jeszcze z poprzedniej kadencji, ona jest aktualizowana.
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytania? Jeśli nie, to przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem zaproponowanej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Czyli 17 za, przy dwóch wstrzymujących. I przechodzimy teraz do kolejnego projektu uchwały dotyczącego wieloletniego planu finansowego. Proszę panią skarbnik o przedstawienie.
Proszę Państwa, analogicznie do tego, co zostało dokonane w uchwale budżetowej, ma odzwierciedlenie w wieloletniej prognozie finansowej. Może tylko przedstawię Państwu, że budżet powiatu po dokonaniu niniejszych zmian dochody wynoszą 102 079 371, wydatki 121 684 924, przychody 22 689 833, rozchody 3 084 280. Deficyt budżetu wynosi 19 608 553. Zwiększa się limit z tytułu udzielonych poręczeń i gwarancji udzielanych przez powiat trzebnicki o kwotę 3 milionów złotych. Proszę Państwa, deficyt w wysokości tej 19 605 553 zostanie sfinansowany z niewykorzystanych środków 8 963 427, z wolnych środków 4 642 127 oraz z emisji obligacji 6 milionów złotych. Na tą chwilę kwota długu nie uległa zmianie i wynosi 27 617 154 zł. Z mojej strony to wszystko, jeśli są pytania.
Czy są jakieś pytania do wieloletniego planu finansowego? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w takiej wersji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Proszę Państwa, porządek obrad został wyczerpany, wobec czego zamykam obrady 58. sesji Rady Powiatu Trzebnickiego. Dziękuję.